Witajcie kochani na kanale ZeptoBox, to drugi odcinek elektryki. Kolejny licznik, który jest całkowicie odłączony od linii odbiorczej, nalicza dwie kilowatogodziny na dobę. To jest, można powiedzieć, trzydzieści pięć złotych na miesiąc pieniędzy, które licznik oszukuje. Nagranie jest wykonane telefonem komórkowym, więc słuchajcie, ta tarcza, ona cały czas powoli się obraca. Obraca się, naliczając kilowatogodzinę, a pragnę zwrócić uwagę, że ten licznik ma, jak widać na tabliczce, sto dwadzieścia obrotów na kilowatogodzinę tej tarczki, więc ta tarczka, mimo że kręci się tak powoli, bardzo szybko nalicza kolejne kilowatogodziny, bo wystarczy sto dwadzieścia tylko obrotów tej tarczy pełne, żeby naliczyć jedną kilowatogodzinę. Więc słuchajcie, tutaj jest licznik zaraz, bezpiecznik zaraz za licznikiem, który, jak pokażę na tym nagraniu, wyłączę go w tym momencie i mimo wszystko, że ten bezpiecznik zaraz za licznikiem jest wyłączony, tarcza i tak obraca się. Wcześniej, jak ten bezpiecznik był włączony, bezpiecznik w budynku był wyłączony. Więc mimo wszystko z tego wyjście z tego licznika nie jest w tej chwili żadnym urządzeniem ani przebiciem obciążane, a mimo wszystko ten licznik się obraca i nalicza, jak sprawdzaliśmy, przez dwa dni robiliśmy test, naliczyło prawie cztery kilowatogodziny, mimo że bezpiecznik zaraz za tym licznikiem był wyłączony. Słuchajcie, testujcie swoje liczniki, obserwujcie, bo ten licznik się nigdy nie zatrzymuje, on cały czas kręci, cały czas kręci i nalicza. Kontrolujcie swoje liczniki, pozdrawiam, lajkujcie ten materiał, aby wszyscy to zobaczyli. Dzięki serdeczne, do usłyszenia.